Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie. No dzisiaj mamy po raz kolejny zmianę, bo dzisiaj nie jesteśmy na żadnym serwerze, z którego już nagrywałem, bo jesteśmy na InsideMTA. Jest to, no stosunkowo można powiedzieć, nowy serwer, bo jeszcze teraz miał przerwę techniczną i dopiero teraz jakby ruszył po tej przerwie. Nie jest to wielki serwer, przez to, że gra na nim w tej chwili 18 osób, ale jak widzicie, jest dopiero 9 rano. W ciągu dnia te liczby wahają się między no 50-60 graczy, także jest naprawdę spoko. Serwer jest po prostu zajebisty, no ale po prostu nie cieszy się aż tak wielkim zainteresowaniem jak inne serwery, a naprawdę powinien, bo no po prostu jest tego wart. Także ja dzisiaj nagram z niego krótki odcinek, mam nadzieję, że on wam się spodoba, także zapraszam was bardzo serdecznie do oglądania. No i tak, jak widzicie, znajdujemy się pod siłownią, jest tutaj siłownia. Wejdziemy sobie do środka, pokażę wam mniej więcej, jak to wygląda. Sam jeszcze tutaj nie byłem, bo ja dopiero wczoraj zacząłem na nim rozgrywkę, ale po prostu tak mi się ten serwer spodobał, że mówię, no nie może być tak, że na nim nie nagram odcinka. Podchodzimy sobie tutaj do sprzedawcy, do pracownika siłowni. No i to jest po prostu coś pięknego, że my możemy wchodzić z każdym w interakcję. Klikamy na klawiaturze przycisk E. No i możemy rozpocząć z nim rozmowę. Dzień dobry, dzień dobry, w czym mógłbym służyć? Chciałbym zakupić karnet. Karnet kosztuje 200 dolców, więc na potrzeby odcinka go oczywiście kupię. No i kupiłem sobie karnet na siłowni. No i teraz tak, na bieżnię możemy, oczywiście, że tak. Wchodzimy sobie na bieżnię również za pomocą interakcji. Skorzystaj z bieżni. Lewy i prawy przycisk myszy. O Jezu, no. Tutaj widzicie, trzeba ogarnąć. Ja nie przeczytałem. Naciskaj przycisk sprintu, aby przesuwać znacznik w prawo. Okej. Możesz regulować prędkości bieżni za pomocą lewego i prawego przycisku myszy. Okej. Czyli widzicie, im szybciej, im ten. Naciskam prawy przycisk myszy, to przyspiesza moja postać, no i dzięki temu możemy sobie ćwiczyć. Dobra, ja sobie z tej bieżni już spadnę. Już jeszcze chwilę pobiegam. Dobra, no i puszczam, spadnę sobie z bieżni. I teraz wam pokażę, co na rowerki można. Oczywiście, że można, bo ja też mówię wam, jeszcze tego nie testowałem. I dopiero patrzę, jak to z tym wszystkim jest. Tutaj mamy co? Ławeczka oczywiście. Naciskaj lewy i prawy przycisk myszy, aby balansować sztangą nad swoją głową. Ok, jeśli za bardzo się przychyli, zakończysz ćwiczenie. Dobra.
No i dobra, załóżmy, że już mi się nie chce ćwiczyć. Już postać moja zejdzie. No i go, widzicie, zmęczony bardzo jest CJ, także już może wystarczy tych ćwiczeń. Pójdziemy sobie z tej bieżni i pokażę wam po prostu resztę rzeczy na serwerze. Ja nie pokażę wam oczywiście w tym odcinku wszystkiego, bo sam jeszcze naprawdę nie jestem doinformowany po prostu tutaj o wszystkim. No bo dopiero wczoraj zacząłem tutaj rozgrywkę, pograłem kilka godzin i naprawdę mi się spodobało. O, właśnie, i kolejna fajna rzecz. Na każdym serwerze macie bankomat, możecie mieć pieniądze przy sobie, możecie je wpłacać do bankomatu. Tutaj również możecie wpłacać do bankomatu, ale nie jest tak, że skorzystacie sobie z bankomatu i już jest wszystko git. Musicie wyrobić sobie kartę w banku i my się tam zaraz udamy. To oczywiście kosztuje. No ale jest naprawdę no po prostu coś zajebistego, że można stworzyć swoje własne konto bankowe i jeszcze każdej karcie nadać PIN, kod PIN do bankomatu, także no to jest już naprawdę świetna opcja. Tutaj jak widzicie mamy straż pożarną, San Andreas Fire Department, stację drugą. No i co? Tutaj, o właśnie, kolejna jeszcze fajna sprawa. Mamy pracę kierowcy taksówek i tak dobrze słyszeliście, pracę taksówek, nie frakcję, tylko pracę. Nie będę wam tego teraz pokazywał, bo mi się tam nie chce biec, ale wystarczy zatrudnić się w urzędzie jako kierowca taksi i po prostu wymagane jest od was prawo jazdy kategorii B. Tutaj widzicie, straż gdzieś pojechała. Wymagane jest od was tego prawo jazdy kategorii B, które jest tutaj również za darmo dostępne w ośrodku szkolenia. Pokażę wam pod mapą, mapę macie pod F11. No i właśnie, jak posługiwać się tą mapą? Z pewnością nie będziecie wiedzieć na początku. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, gdzie jest dana rzecz, musicie kliknąć po prostu tutaj na nazwę Inside na przykład News i tutaj widzicie w tym miejscu, gdzie jest Inside News, znika mi ten blip i tutaj się można dowiedzieć, gdzie po prostu dane miejsce się znajduje. I kolejna zajebista moim zdaniem sprawa, zobaczcie, my pójdziemy sobie teraz do banku, utworzyć konto, można zaznaczyć GPS-a i słuchajcie tego.
Jedź prosto.
To jest po prostu, no, nie wierzę, że coś takiego powstało w MTA. Naprawdę, no, super opcja, fajnie, znaczy, no, może kogoś to może denerwować, mi się to akurat mega podoba. No i po prostu jest zajebiście. Wczoraj grałem pół dnia na tym serwerze. Teraz sobie właśnie też odpaliłem, jest 9 rano. O kurde, czekajcie, bo lekcja, czekajcie.
Dobra, jestem. Taka szybka przerwa, tylko się musiałem tam potwierdzić, że jestem i dobra, nieważne. Lecimy sobie teraz do banku. Serwer jest w trybie, że tak to nazwę, RPG, ale w większości tutaj, no naprawdę odgrywa się tutaj takie prawdziwe RP. Także jest to serwer RP łamany na RPG, bo można grać normalnie, sobie tam, wiecie, nie zachowując żadnych zasad, ale tutaj jednak dominuje to RP i to mi się naprawdę podoba. A jeszcze zanim wejdziemy do banku, wracając do siłowni. Po co byłem na tej siłowni? Ano po to, że pod F5 klikacie sobie cechy postaci, widzicie, macie opis, każda postać ma cechy pozytywne, negatywne, te cechy możecie oczywiście rozwijać. Tutaj wszystko możecie sobie poczytać, ja wam tego nie będę wszystkiego czytał, bo mi się po prostu nie chce, ale możecie sobie to poczytać. I jeszcze na początek, jak będziecie zakładać konto na tym serwerze, do czego was naprawdę mega zachęcam, możecie skorzystać z mojego kodu referencyjnego, dostaniecie $500 na start, co jest naprawdę super opcją. No a ja też coś tam za to dostanę, także no nie ukrywam, żebym bardzo was o to prosił, żebyście po prostu tego kodu użyli. Lecimy sobie dalej. Wchodzimy sobie oczywiście do siedziby banku, żeby wyrobić sobie tą kartę. Ja też nie wiem, jak to będzie wyglądać, wiem, że to jest płatne na pewno. Dobra, co tutaj jest? Pracownik banku. To porozmawiamy sobie. Dzień dobry, chciałbym założyć konto w banku. Wpisać PIN. Ok, wpiszemy sobie PIN. Załóż konto. Konto bankowe zostało pomyślnie założone. Tyle? No dobra, no to chyba tyle. No to dobra, ja się ładnie z panem pożegnałem. Co tutaj jest? Coś tu można jeszcze robić? Aha, można sobie usiąść na krześle, no to super. Dobra, no to mamy w takim razie już wyrobiony tą kartę, ten PIN. No i tak, tutaj mamy w San Fierro pomniki założycieli serwera. Możecie sobie przeczytać oczywiście. Także kolejna rzecz, która mnie naprawdę zszokowała i jest to po prostu coś, no coś niezwykłego, jeżeli tak można o tym powiedzieć, na serwerach MTA. No i zobaczmy, mamy bankomat, podchodzimy sobie. Skorzystaj z bankomatu. Ok, mamy kartę, wow, możemy ją sobie włożyć. Ja sobie mogę wpisać PIN na klawiaturze numerycznej u mnie? Tak, mogę sobie tak zrobić. Potwierdź. Wow, dobra. Wpłać pieniądze. Dobra, wpłacimy sobie 2000. Także git. Kolejna sprawa, na serwerze oczywiście krąży tutaj, jest po prostu tutaj zrobiony czarny rynek. Można sprzedawać narkotyki, można je kupować i tak dalej. Mam coś przy sobie, chyba coś ostatnio kupowałem. Tak, aha, właśnie, kolejna, kolejna, kolejna sprawa. Mamy tutaj dowód osobisty, mamy prawo jazdy, mamy kartę płatniczą. To się oczywiście przydaje przy tym, jak nas zatrzyma policja. Kolejna fajna sprawa, mamy tutaj telefon. Jest to prawda stary, ale jak najbardziej można dzwonić do siebie, można dzwonić do innych graczy. Można ustawić sobie na dzwonek.
No więc takie też urozmaicenie. No i po prostu, no serwer jest mega, tak? Serwer jest po prostu mega. Brakuje mu tej promocji, żeby ktoś naprawdę go tak mocno wybił, ale on naprawdę na to zasługuje, bo nie jest to jakiś kolejny pseudol typu MultiRPG czy coś w tym stylu. Jest to naprawdę zajebisty serwer. Polecam wam na nim zagrać, bo jest to po prostu, no naprawdę warty polecenia serwer. Wiem, że się powtarzam, już to powiedziałem chyba z 3 razy w tym filmie, ale powtórzę to po raz czwarty, naprawdę warto. No i tutaj sobie idziemy taką ładną alejką w parku, a ja wam nie powiedziałem dokładnie o tych narkotykach. Można kupować, nie wiem, jakieś marihuany, LSD i takie różne inne rzeczy. Marihuana obecnie nie jest aż tak potrzebna, ponieważ jeszcze zarząd nie dodał opcji skręcania, po prostu zwijania skrętów. Z tego, co się dowiedziałem od innego gracza, także też nie wiem, na ile to jest prawda. No ale na przykład takie rzeczy właśnie jak LSD i różne inne możemy sobie tutaj kupować. No i po prostu też są potem różne efekty po zażyciu, także przekonajmy się, co będzie po zażyciu LSD. Uzależnienie od narkotyków wzrosło, ok. Ostatnio jak wziąłem, oho, ho, o, jakie ładne rybki poleciały, widzicie? Kolory się zmieniają. Ostatnio też coś brałem, to miałem fajną fazę slow motion. No a teraz widzicie, kolory się zmieniają, jakieś tam ryby, o tu jakieś smoki latają, o tutaj jakiś delfin. No także naprawdę tutaj widzicie fajne szczegóły takie porobione i naprawdę może to was wciągnąć. No i pokażę wam jednak na szybko jeszcze tę pracę taksówkarza, żeby nie było, że nie pokazałem. Tyle co wiem na serwerze, to po prostu wam pokażę. Nie wiem, czy powinienem wchodzić tam po zażyciu narkotyków, czy jakiegoś innego alkoholu, czy coś w tym stylu, ale no ale dobra, załóżmy, że po prostu na potrzeby filmu to zrobię. Ja już się zatrudniłem tutaj oczywiście w urzędzie, który był tam naprzeciwko banku. O, widzicie, rybki sobie latają, ale nam to nie będzie przeszkadzać. Wsiadamy sobie do taksówki. Interfejs pojazdu macie oczywiście pod shiftem, no i tak. Zrzucimy sobie ręczny, odpalamy silnik, zapalamy światła i zapniemy sobie pasy. No i stawka tutaj za 10 minut jazdy to jest 300 dolców. Także też możecie sobie dorobić. No i w międzyczasie podjadę wam taksówką, pokażę na początek, gdzie możecie sobie fajnie zarobić. O, kolejna rzecz, którą wam pokażę, to stacja benzynowa. Również nie widziałem takiego zastosowania na żadnym innym serwerze. Podjeżdżamy sobie tutaj pod stację paliw i możemy sobie z dystrybutora wyciągnąć, możemy wyciągnąć sobie węża, podchodzimy do taksówki, no i oczywiście możemy tankować, co jest naprawdę mega opcją. Ja w tej chwili nie będę, zapłacę gotówką za to, no ale jest naprawdę tutaj też to super zrobione. Mamy tutaj również myjnię, możemy umyć auto, w sumie umyjemy, nie wiem, czy się teraz da, chociaż mam czyste w miarę, ale Ale chcę wam pokazać, jak to działa. Również tego jeszcze nigdy nie korzystałem. Albo tworzyć OK. Program podstawowy mycie wodą, program rozszerzony mycie wodą, szczotkowanie. No weźmy sobie podstawowe mycie wodą, niech będzie w gotówce. O, no i widzimy, mamy mycie auta, także no kolejna rzecz, która przemawia za tym, że na tym serwerze jest naprawdę warto zagrać, że jest tutaj wszystko po prostu tak, no może nie do końca jeszcze dopracowane, bo jeszcze na pewno kilka rzeczy się znajdzie, które można dopracować, ale nie ma tutaj po prostu rzeczy wziętych z internetu, tak jak na większości serwerów, nie oszukujmy się, na polskiej scenie MTA. Oczywiście tam nie mówię o jakimś projekcie czy czymś takim, ale no po prostu serwer jest, widać, że jest robiony po prostu autorsko, no i za to naprawdę sobie ten serwer bardzo, ale to bardzo cenię. No i dobra, umyliśmy taksówkę, będzie czyściutka na bazie stała, także tutaj już też fajnie. O, widzicie, rozpięły mi się pasy podczas tego, jak wychodziłem zatankować, także to też naprawdę fajna opcja. Tutaj mamy komisariat policji. Tak, tutaj mamy policję. No i tak, miałem wam pokazać, gdzie na początek fajnie zarobić. Nie wiem dokładnie, czy ja tam trafię, ale chodziło mi oczywiście o pracę dostawcy pizzy, tak zwanego pizza boya. Na początek naprawdę bardzo, bardzo fajna praca. Ja oczywiście to była moja pierwsza praca, dlatego wam ją polecam. O, idealnie trafiłem. No w tej chwili wam nie pokażę, bo jestem na taksówce. No ale wchodzicie do środka, nie jest od was wymagane nic, żadne prawo jazdy, ani nic z tych rzeczy. Wchodzicie po prostu do środka, zatrudniacie się, wsiadacie na skuter, no i rozwozicie pizzę. Zarobek jest naprawdę tam też spoko jak na początek. Później właśnie możecie sobie pójść na taksówki czy na jakieś inne rzeczy. No ja jeszcze tutaj też nie ogarnąłem do końca, więc nie będę wam dokładnie polecać, ale jeszcze można iść na kierowcę tramwaju. Praca znajduje się niedaleko taksówek, dokładnie tutaj zaraz, o, w tym miejscu, no w tym miejscu nie skręcę, ale sobie skręcę w prawo, no i wam pokażę. No i już jesteśmy, tutaj jest praca kierowcy tramwaju. Nic innego jak prowadzicie po prostu tramwaj, zabieracie sobie pasażerów, którzy no są sztuczni, że tak to nazwę, po prostu jest to zrobione skryptem, także nie jest to jak w taksi, no ale kto by chciał podróżować metrem po mieście kilka metrów, więc nie opłaca się to. Taksówką możecie oczywiście wozić ludzi, dostajecie za te 10 minut 300 dolców, no i dostajecie jeszcze dodatkowo wynagrodzenie za każdy kurs, bo taksometr nabija kilometry. No i po prostu sobie zbieracie ludzi. No a co do tramwaju, no to zbieracie NPC-ów, sprzedajecie bilety normalne, bądź też bilety ulgowe, w zależności jakie nam tam system poda, żebyśmy sprzedali. No i po prostu sobie też zarabiamy. Stawka to jest chyba 3000 dolców na godzinę, coś takiego. No ale naprawdę, naprawdę są fajne zarobki, także możecie sobie pozarabiać.
No i dobra mordeczki, ja już powoli się będę z wami żegnać, bo po prostu tak jak mówię, no nie jestem do końca jeszcze obeznany na serwerze, nie wiem do końca co i jak, ale po prostu mówię, że no nie mogłem tego nie nagrać, bo po prostu serwer mi się tak spodobał, że musiałem to zrobić, także zapraszam was na niego bardzo serdecznie. Jeszcze raz przypominam o moim kodzie referencyjnym, który możecie znaleźć w opisie pod filmem. Przepraszam was dzisiaj za mój głos, ale no mam trochę problemy z gardłem, no i ciężko mi się po prostu gada. Także dziękuję wam za obejrzenie tego filmu, do następnego, trzymajcie się, cześć!